Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z em, filmikiem to czy to, czyli coś, co już wcześniej dla Was nagrywałam. Jest to książkowe i też nie tylko to czy to, więc wybieram między jedną a drugą rzeczą i w jakimś tam stopniu uzasadniam swój wybór. Ja bardzo lubię nagrywać tego typu filmy, bo też można, jeżeli oglądaliście poprzednie, to możecie dostrzec, co się zmieniło, bo niektóre odpowiedzi będą inne, niektóre pytania się powtórzą, bo na przykład będę miała coś do dodania na ten temat, gdy, czego wcześniej nie powiedziałam, ale ogólnie postaram się wybrać coś, czego nie było, chociaż też nie oglądałam tych filmów e, od kiedy jakby je nagrałam, więc mogę, mogę nie pamiętać, ale mam nadzieję, że, że będzie to dla Was ciekawe. Tak, na Instagramie Wam dodałam e, okienko, gdzie mogliście dodawać swoje propozycje właśnie tego to czy to. Jeszcze ich nie widziałam, więc e, będę jakby je czytać po raz pierwszy przed Wami. Ale tak, dobra, czekajcie, bo tego nie mogę znaleźć. Twarda czy miękka okładka? To jest jakby ty typowe e, pytanie przy to czy to, najpopularniejsze chyba. Na ten moment, hmm, zależy, bo miękką się czyta lepiej, chociaż nie. Teraz powiem twarda. Nie pamiętam, co powiedziałam kiedyś, ale teraz powiem twarda. Nie łamie się grzbiet, trzyma się też stabilnie. No, powiem twarda. I jako wizualnie na półce i nawet do trzymania, chociaż jest ciężka, jak jakby jeżeli książka jest grubsza, no to jeszcze z twardą okładką to jest mega ciężka, ale no, wybieram twardą. Instagram czy YouTube? Zależy. Instagram czy YouTube? To jest ciężkie pytanie, bo jakby strasznie dużą przyjemność sprawia mi nagrywanie filmów, ale z drugiej strony lepszy kontakt z Wami mam na Instagramie, tam też jest Was, wiecie, prawie dwadzieścia tysięcy więcej, więc jakby wydaje mi się, że w tym momencie wybrałabym Instagrama, jakbym musiała z czegoś zrezygnować i zostać przy jednej rzeczy, to byłby Instagram, bo, bo tam mam wrażenie, że mam większe możliwości pod względem jakby kontaktu z Wami, a na YouTubie jednak no, mówię do kamery sama i, i mogę czytać Wasze komentarze i na nie odpowiadać, ale jakby innej interakcji z Wami nie mam. Seriale czy filmy? Nie jestem zbyt serialowa e, i filmowa też nie tak naprawdę. Ja bardzo rzadko oglądam filmy i seriale, e, ale wydaje mi się, że koniec końców jak już za coś się zabieram, to jest to serial e, i wtedy jakby siadam i oglądam praktycznie cały serial na raz. Ale ja mam takie poczucie dziwne, że ja tracę czas przy serialach i przy filmach, więc bardzo rzadko się za nie zabieram. Ale koniec końców wybrałabym raczej serial. Bieganie czy spacerowanie? Zdecydowanie spacerowanie. Ja nienawidzę biegać. <laughs> Jakby to jest to trochę dziwne, absurdalne, że jakby ja jako sprinterka nienawidzę biegać, ale bardzo nie lubię takiego długiego biegania, joggingu. I pamiętam, że zawsze jak Miałam się rozgrzewać na treningach, to po prostu przebiegnięcie truchtem na początku, wiecie, żeby się rozgrzać, nie wiem, pięciu minut, to ja już po prostu nie mogłam i nienawidziłam tego. Ja lubię biegać szybko, krótkie odcinki, a nie wolno, długie. Nie, nie sprawia mi to przyjemności. E, audiobooki czy książka papierowa? E, książka papierowa, zdecydowanie. Chociaż audiobooków słucham dość dużo, to i tak jakby książka papierowa tutaj wy- wygrywa. Trening góry czy dołu? Zdecydowanie dołu. Ja uwielbiam pakować nogi. Uwielbiam. Chociaż powiem Wam, że górę też polubiłam robić bardzo i, i sprawia mi to jakąś taką dziwną satysfakcję, ale no jednak nogi mam o wiele mocniejsze i też mogę um, więcej z siebie wycisnąć, robiąc nogi. Kwiaty cięte czy doniczkowe? Ja ogólnie nie lubię za bardzo kwiatów ciętych, w sensie mam do nich taki stosunek, że jakby jak je dostanę, to jest mi bardzo miło, ale nie mam czegoś takiego, że chciałabym je dostać, wiecie, na urodziny, na Dzień Kobiet, na, nie wiem, walentynki, jakby kompletnie mi na tym nie zależy. Więc wybrałabym tutaj doniczkowe, bo miałam dość dużo roślin w pewnym momencie w mieszkaniu, później wszystkie pozabijałam niestety, bo też nie mam ręki do roślin, ale, ale doniczkowe. Trap bar czy sztanga? Yy, ja tylko ćwiczę na sztandze zwykłej, więc, więc sztanga. Wiosna czy jesień? Wiosna to jest moja ulubiona pora roku, więc, yy, więc zawsze wybiorę wiosnę. Jeśli chodzi o kolejność moich ulubionych pór roku, to jest wiosna, lato i chyba jesień, zima ogólnie, bo jakby zima mnie zaczęła już tak wkurzać, szczególnie jak jeżdżę autem i, i drogi w Polsce są w takim jakby stanie, w jakim są zazwyczaj w zimę, co jest dramatyczne, a u nas w Żywcu to już w ogóle się nie da jeździć, tylko człowiek by się ślizgał i tyle, a hamulec to w ogóle nie istnieje, więc jakby no zimę lubię najmniej. Chociaż jest o wiele ładniejsza od jesieni, ale jakby pod względem warunków do życia zimę lubię najmniej. Literatura faktu czy science fiction? Zdecydowanie literatura faktu. Literatura piękna i literatura faktu to są moje dwa ulubione gatunki, więc no science fiction tutaj przegrywa z każdym z nich. Mieszkanie w Polsce czy za granicą? Powiem Wam szczerze, że ja wolałabym mieszkać za granicą. Czy coś z tego kiedyś będzie, czy nie, zobaczymy. Na razie o tym nie myślę. Na razie też nie czuję, że to jest dobry moment w moim życiu, żebym miała podejmować tak poważne decyzje jak wyprowadzka z kraju. Ale no, no zdecydowanie jakbym miała wybierać, to mieszkanie za granicą. Ćwiczenia siłowe czy cardio? Zdecydowanie ćwiczenia siłowe. Nienawidzę cardio, a jakby siłowe ćwiczenia uwielbiam z dużymi ciężarami. Ja nie robię cardio tak naprawdę, szczerze Wam powiem, że ja po prostu jakby pakuję na <laughs> siłowni i tyle, a cardio nie robię, bo ja też robię treningi jakby lekkoatletyczne, więc to mi się, mam nadzieję, wyrównuje w jakimś tam stopniu. Książki dziecięce czy Colleen Hoover? Strasznie dziwne zestawienie. Ale książki dziecięce, bo książek Colleen Hoover nie lubię. Bransoletki czy pierścionki? Pierścionki. W bransoletkach ja w ogóle nie chodzę, strasznie mnie drażnią, a pierścionki uwielbiam i mogłabym mieć ich dziesięć na palcach, jakby Za jednym razem. O, to jest straszne. Już nigdy nie przeczytać żadnej książki, czy już nigdy nie pójść na trening. Wiem, że miałam kiedyś takie pytania, czy wybieram sport, czy książki i różnie odpowiadałam. Ale w tym momencie powiem Wam, że chyba, rozczaruję Was tą odpowiedzią na pewno, ale wybrałabym chyba, że już nigdy nie przeczytać książki. Ja nie, nie, nie wyobrażam sobie mojego życia bez ruchu, bez treningów. Po prostu nie, nie, ja bym mnie by rozniosło coś. No, nie, a, a. A tłumaczę sobie to tak, że i tak jakby mogłabym oglądać filmy, seriale, więc nie byłoby aż takiego dramatu. Byłby, wiadomo, bo nie mogłabym czytać, ale wiecie, o co mi chodzi. Jednak wizja tego, że do końca życia miałabym nie iść już na żaden trening, mnie przeraża. Więc wybieram tutaj nigdy nie przeczytać już żadnej książki. Pizza czy frytki? Ja ogólnie nie przepadam za frytkami. Jestem jedną z niewielu osób, które fryt- za frytkami nie przepadają. Nie powiedziałabym, że nie lubię, bo jak są, to czasami sobie podjem i zjem, ale jakby nie robię tego dlatego, że je lubię, tylko dlatego, że są pod ręką. Owsianka czy płatki? E, owsianka. Płatków z mlekiem nie jem. E, kiedyś jadłam, ale teraz od kilku lat się przerzuciłam na owsiankę i owsianki jem bardzo często. Cień wiatru czy Marina? Żadnej z tych książek nie czytałam. Planuję przeczytać obie, więc wtedy Wam powiem. Czytanie samemu czy z drugą osobą obok? Zdecydowanie czytanie samemu, bo z drugą osobą obok, okej, jest fajnie przez chwilę, ale później zaczynacie gadać, rozpraszacie się nawzajem i, i nie lubię. Czuję jakieś takie dziwne napięcie wtedy. A jak jestem sama, to mi się o wiele lepiej czyta. Powrót do gimnazjum czy do liceum? To jest też jakby ciężkie pytanie, ale wydaje mi się, że do liceum. I w gimnazjum, i w liceum miałam to szczęście, że miałam swoją paczkę przyjaciół, więc miałam, wiecie, do kogo się w szkole odezwać, z kim spędzać przerwy, z kim się spotykać po, po zajęciach. E, więc to, to było bardzo fajne i oba, e, oba te czasy z mojego życia bardzo dobrze wspominam, ale jednak liceum mnie mocno ukształtowało e, i, i poznałam tam osoby, z którymi mam kontakt do teraz. I, i mocno się moje życie wtedy jakoś tak zmieniło, szczególnie pierwsze dwie klasy liceum, więc wybieram powrót do liceum. Kura czy perliczka? To jest najdziwniejsze pytanie, jakie widziałam. Wydaje mi się, że kura. Muszę jeszcze upewnić się, czy wiem, jak wygląda perliczka, ale wydaje mi się, że są obleśne trochę. Tak, są. Patrzcie się, to jest perliczka. Czy wy widzicie ją? I mi się strasznie podobają te takie owłosione kury. Ja wam je pokażę. Ja nie wiem, jak one się nazywają. Owło... Owłosione kury. Takie, wiecie, z takimi... O te! One są świetne! Jakbym mogła, to taką bym chciała mieć. Zaraz obok moich owieczek, krówek i e, e, koników. Wy zadajecie mi tak ciężkie pytania. Podróże czy książki? Ja nie odpowiem. Dosłownie, dosłownie nie jestem w stanie na to odpowiedzieć, bo ja bym chciała zwiedzić cały świat. Jakby dopóki mam możliwość, to chcę podróżować jak najwięcej i widzieć, zobaczyć jak najwięcej świata. Ale z drugiej strony, no książki to są książki, wiadomo, to jest jedna z najważniejszych części mojego życia.
Nie, nie wybiorę. I'm sorry, ale w tym, w tej kwestii nie potrafię wybrać. Koleżanki czy koledzy? Zawsze lepiej dogadywałam się z chłopakami jednak. Bo jakby mam swoje przyjaciółki, ale zawsze jakby patrząc na, na lata mojego życia, to byłam tą, która się z chłopakami dogadywała trochę lepiej niż z dziewczynami. Ale w tym momencie jakby patrząc na grono moich przyjaciół i znajomych, z którymi mam stały kontakt, bo nie mówię tak, wiecie, o po prostu cześć i tyle, tylko stały kontakt, no to i z którymi się spotykam regularnie, no to większość to dziewczyny. Okładka z ludźmi czy okładka bez ludzi? Zależy. Myślę, że wybrałabym bardziej bez ludzi, bo, bo też zależy od okładki, yy, gdzie są ludzie na niej, czy to są jakby ludzie, których jest zdjęcie, czy to jest jakaś grafika, bo jak grafika to fajnie, jak zdjęcie to dramat, nienawidzę takich okładek. Randka w kinie czy na plaży? Um, Randka na plaży, bo w kinie nie macie jak porozmawiać, siedzicie i oglądacie film, jedyne co możecie to się, nie wiem, przytulić. E, A jakby na plaży można porozmawiać, pospacerować, wykąpać się, zjeść coś, jakiś piknik sobie zrobić, cokolwiek, jakby jest bardzo dużo możliwości. Głównie ta rozmowa tutaj mnie przekonuje, więc randka na plaży. Czytasz rano czy wieczorem? Powiem Wam, że najczęściej chyba czytam w środku dnia, bo ja pracuję z domu, czytanie to jest też moja praca i jakby ja siedzę w domu dość dużą część dnia i, i najczęściej i najlepiej czyta mi się w środku dnia, bo wtedy jakby jestem w tym transie pracy. Nigdy więcej nie przeczytać książek, czy przeczytać wszystkie w jeden dzień, a następnie umrzeć. Czyli tak naprawdę żyć bez książek albo nie żyć w ogóle. <laughs> Więc chyba żyć bez książek. Całe życie pić tylko sok jabłkowy czy pomarańczowy? Nienawidzę soku jabłkowego. Uwielbiam sok pomarańczowy, to jest mój ulubiony sok, jedyny jaki piję tak naprawdę. Polski czy matematyka jako przedmiot szkolny? Yy, polski. Nie, nie lubiłam nigdy matematyki. Już nigdy nie wypić kawy, czy nie wiedzieć o istnieniu traktatu o łuskaniu fasoli? Niestety, muszę wybrać nie wiedzieć o istnieniu traktatu o łuskaniu fasoli. W tym sensie, że jakbym nie wiedziała o nim, to nie wiedziałabym jakby co tracę. A nie pijąc już nigdy w życiu kawy, to chyba bym tu padła. Więc no, no niestety jakby w tym momencie muszę postawić na kawę. Słone śniadania czy słodkie? Raczej słodkie, bo uwielbiam owsianki z masłem orzechowym. To jest moje ulubione jakby śniadanie, ale też bardzo lubię em, kanapki z szynką parmeńską, pomidorem i awokado. Więc to jest słone. Ciężko powiedzieć. Pół na pół, ale bardziej skłaniając się ku słodkiemu śniadaniu. Polska czy U S A? Jakby koniec końców wiadomo, że są plusy mieszkania w Polsce i minusy, i są też plusy mieszkania w Ameryce i minusy. Em, głównie tutaj można się skupić na politycznych kwestiach, ale jakby Pomijając już te polityczne kwestie, to o wiele bardziej podoba mi się podejście ludzi do życia w Ameryce, ten luz, który tam mają, tę otwartość i też samo miejsce mi się o wiele bardziej podoba niż Polska, więc tutaj wybrałabym Stany. Czytanie w domu czy na dworze? Wydaje mi się, że fajniejsze jest czytanie na dworze, bo jakby jeżeli, wiecie, już jest słonecznie, jest ładna pogoda i ten wiaterek wieje i jest tak przyjemnie na dworze, to, to o wiele lepiej mi się czyta i o wiele lepiej mi się skupia na czytaniu. I jest to jakieś takie przyjemniejsze, więc czytanie na dworze, jak mam taką możliwość. Czytać do końca życia same reportaże czy fantastykę? Wydaje mi się, że reportaże na pewno, nawet nie wydaje mi się, jestem tego pewna. Bo jakby o wiele więcej się z nich dowiem, poruszają naprawdę bardzo ciekawe tematy, są omówione tam wszystkie kwestie, absolutnie wszystkie kwestie na świecie w tych książkach. I jakby niekiedy są tak absurdalne rzeczy tam opisane, które się dzieją naprawdę, że można pomyśleć, że to fikcja, więc wszystko bym dostała, co, czego bym potrzebowała. Rozpuszczone czy związane włosy? Wizualnie podobają mi się u mnie rozpuszczone bardziej, ale najczęściej chodzę w związanych, bo mi po prostu wygodniej. Być autorem czy recenzentem? Ha. Wiecie, jakbym miała jakby takie zdolności pisarskie i byłabym taką bardzo poważaną autorką, której książki naprawdę się ludziom podobają i które, w których jakby ludzie widzą coś więcej, no to wtedy autorką. Fajnie. Ale jakby patrząc na to, że jestem sobą, to wolę być recenzentką, bo wiem, że książki bym jakiejś takiej dobrej nie napisała, więc no, recenzentką. Czytanie w łóżku czy, czyta czy czytanie na kanapie? Ehm, teraz czytam najwięcej na kanapie, bardzo rzadko czytam w łóżku. Wesele czy lalka? Lalka. Lalka mi się bardziej podoba, chociaż wesele było bardzo ciekawe, ale, ale lalka chyba tutaj wygrywa. Instant love czy hate to love? Um, jakbym już miała wybierać między tymi dwoma, no to hate to love, bo instant love jest dla mnie absurdalne często. Jakby ogólnie mam problem z wątkami romantycznymi, a jak to jest instant love, gdzie na jednej stronie rozwija się cały wątek romantyczny i nagle są sobie zakochani po tym, jak się tylko zobaczą i odezwą się do siebie słowem, um, no mm, mało prawdopodobne. Dobra, myślę, że na tym skończymy. Nie, nie wiem, na ile pytań odpowiedziałam, ale mam nadzieję, że na sporo. E, fajnie się bawiłam, ja strasznie lubię nagrywać tego typu filmy. Przed chwilą też nagrywałam Pokaż mi książkę, która, co już jest na kanale, więc naprawdę było fajnie i sprawiło mi to dużo przyjemności. Dajcie mi koniecznie znać, co tam u Was, co ostatnio czytacie. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, to oczywiście piszcie je w komentarzach. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!